Zupełnie nowy model łóżka karpiowego firmy Mivardi Professional Hex 8. 8, bo na 8 nogach. Raczej kompaktowe rozmiary, bo 82 cm szerokości i 205 długości. Na pierwszy rzut oka od razu widać, że jest nowy design tego łóżka, a poza tym zupełnie nowy rodzaj wypełnienia o znacznie większej grubości. Cały środek i poduszka pokryte są bardzo przyjemnym w dotyku polarem. I to, co w tym łóżku jest zupełnie nowe, nowatorskie bym powiedział, to są dwa dodatkowe napinające pasy. Te pasy znacznie usztywniają materac i można je zamontować w różnych punktach łóżka. Pas znakomicie usztywnia, dodatkowo usztywnia materac, więc kiedy leżymy, możemy po prostu regulować jego sztywność dzięki użyciu tego pasa. Regulacja nóżek wyposażonych w stopki oczywiście jest bardzo prosta. Materac jest gruby i sztywny, maksymalne obciążenie 150 kg.